Albowiem synowie tego świata roztropniejsi są wśród podobnych sobie niż synowie światłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, jakże trafna jest ta przypowieść, którą Pan Jezus przedstawił swoim uczniom. Myślę, że każdy z nas bez problemu powinien odnaleźć, odnaleźć się w postaci tego właśnie włodarza. Cóż nam ta przypowieść przede wszystkim mówi o naszej ludzkiej kondycji? No, po pierwsze, mówi nam o tym, że my jesteśmy włodarzami, nie właścicielami tych dóbr, którymi obracamy. Pan Bóg nam dał zarówno nasze zmysły, jak i rozum, i wolną wolę. Pan Bóg dał nam ciało i duszę. Pan Bóg dał również cały nas otaczający świat, wszelkiego rodzaju dobra. To wszystko, chociaż niektóre rzeczy sobie samemu przypisujemy, to tak naprawdę są dobrem, które zostało nam udzielone, ażebyśmy nim zarządzali, a nie zostało nam dane jako nasza własność. I to dobro, które zostało nam dane, ażebyśmy im zarządzali, ma przyczynić się do naszego uświęcenia. Natomiast Pan Bóg oczywiście z tego wszystkiego będzie chciał nas rozliczyć. I my wszyscy doskonale wiemy, że również i do nas jest skierowane to, co zostało, te słowa, które gospodarz skierował do swojego włodarza. Zdaj sprawę ze swojego włodarstwa, bo nie będziesz mógł dłużej włodarzyć. Cóż to są za słowa? To są słowa, które zapowiadają naszą śmierć i sąd. Każdy z nas będzie musiał zdać sprawę ze swojego włodarstwa i to włodarstwo zostanie nam zabrane. Zostaną nam zabrane te wszystkie dobra, którymi teraz obracamy i będziemy musieli się wytłumaczyć przed sędzią, jakżeśmy z tych dóbr korzystali. I tak się składa, że spośród ludzi jedynie Pan nasz Jezus Chrystus, prawdziwy człowiek, ale zarazem i prawdziwy Bóg, oraz Jego przeczysta Matka, Niepokalana Maryja, nie musieli się obawiać zdania sprawy z tego włodarstwa. Ale każdy z nas naprawdę musi się obawiać, bo dał nam Pan Bóg bezcenne dobra. Dał nam zmysły, ażebyśmy świat poznawali, dał nam rozum, ażebyśmy to, co zmysły nam dostarczą, potrafili przeanalizować. Dał nam wolę, ażebyśmy w sposób wolny działali. Dał nam tyle rzeczy dookoła nas, ażeby to wszystko służyło naszemu dobru. A to wszystko w perspektywie naszej podróży do domu Ojca.
która, która to podróż ma być zwieńczona największym dobrem, czyli szczęściem wiecznym. I zobaczcie, jaka jest nasza przewrotność. To, co do nas nie należy, tylko zostało nam powierzone, wykorzystujemy do celów niecnych. Wykorzystujemy do grzechów. I dlatego też o każdym z nas jest doniesione Panu Bogu, że trwonimy Jego dary, że marnujemy te Jego dary, używamy ich niezgodnie z ich przeznaczeniem. Dlatego też o tyle to jest poważniejsza sprawa, że nie, nie obrażamy Go swoimi dobrami, jakby ze swoich własnych zasobów, tylko od Niego wziąwszy, wykorzystujemy to, co od Niego żeśmy otrzymali, ażeby Jego samego obrazić. Ta przypowieść jednak ma nie tylko nas pouczyć o kondycji ludzkiej, ale też ma nas niejako przestrzec i zachęcić do konkretnego działania. A więc Pan Jezus tutaj pokazuje tego włodarza i chwali go. I może być to oczywiście dla nas zaskakujące, bo chwali włodarza, który mało że wcześniej trwonił dobra swojego Pana, to gdy się dowiedział, że będzie musiał być z tego rozliczony i że zostanie pozbawiony tych dóbr, to jeszcze bardziej tutaj się posunął i pewne długi, które na rzecz Pana mieli jego współtowarzysze, zmniejszył. A więc niejako znowuż zadziałał na szkodę swojego Pana. A Pan nasz Jezus Chrystus chwali tego włodarza. Drodzy wierni, chwali go nie z powodu jego nieuczciwości, tylko chwali z powodu jego zaradności. Ten nieuczciwy włodarz powinien być wyrzutem sumienia dla nas. Bo zobaczcie, my oczywiście brawurowo, trwoniąc dobra, które zostały nam dane, już doskonale wiemy, że będziemy musieli być z tego rozliczeni. Chyba dla nikogo z was to, co powiedziałem o końcu życia człowieka, nie jest nowością. Każdy to już słyszał nie jeden raz, pewnie i przy okazji katechezy przed pierwszą komunią, i pewnie wiele razy również z ambon, z, z ust kaznodziejów, którzy przypominają nam o rzeczach ostatecznych. Ale skoro to wszystko wiemy, to należy sobie zadać pytanie, co robimy.
I tu się różnimy od tego właśnie włodarza, który natychmiast, kiedy sobie uświadomił swoje położenie, zaczął kalkulować, co tutaj należy zrobić, ażeby wyjść obronną ręką z tej całej nieciekawej dla niego przygody. Zatroszczył się o siebie. On w perspektywie tej doczesnej, materialnej, ale wiedząc, że nie nadaje się do pracy i wstydząc się żebrania, znalazł rozwiązanie. Znalazł sobie przyjaciół, którzy przyjmą go, kiedy zostanie wyrzucony. Zadajmy sobie pytanie, co robimy my w tej perspektywie, której wiemy, że będziemy musieli się rozliczyć. I skoro zbrodnie nasze wobec dobrego Boga są tak wielkie, to czy nie powinniśmy się lękać, że to rozliczenie może być dla nas bardzo przykre? Powinniśmy się lękać tego, bo naprawdę jesteśmy niegodziwi wobec Pana Boga. A wobec tego rodzi się pytanie, co robimy, ażeby wyjść obronną ręką z tej nieciekawej dla nas przygody. I bardzo wielu katolików nie robi nic. Ot tak sobie czeka. Odsuwa od siebie mentalnie, że przecież trzeba się przygotować, że trzeba jakoś rzeczywiście na tą godzinę ostatnią, by zebrać pewne jakieś zapasy, które pozwolą przetrwać ją. I nie mamy żadnych pomysłów. Może gdybyśmy rzeczywiście znaleźli się w bardzo analogicznej sytuacji jak ten włodarz, to byśmy wtedy zaczęli szybko działać. Gdyby nasz pracodawca powiedział, że słuchaj, redukuję tutaj twój etat i będę musiał cię zwolnić, to, by, to byśmy nie siedzieli i nie czekali, aż dostaniemy zwolnienie i wypłaty na czas wypowiedzenia umowy, tylko od razu, gdybyśmy się dowiedzieli, że tracimy pracę, zaczęlibyśmy się rozglądać i szukać jakiejś innej pracy, jakichś innych środków utrzymania, nie czekając na ostatnią chwilę i na wydanie ostatniego grosza. Któż by chciał aż tak bardzo ryzykować? Natomiast w tej kwestii nie mamy zielonego pojęcia, co mamy robić. Otóż zobaczcie, że Pan Bóg Tak jak temu włodarzowi nie natychmiast, kiedy usłyszał, że trwoni majętność Pana, nie natychmiast go pozbawił tego włodarstwa, tak samo i nas. Zobaczcie, że daje nam jeszcze jakąś perspektywę, iluś tam lat być może życia i w ciągu tych lat życia dalej będziemy mogli dysponować tymi dobrami, które mamy, które są nam powierzone do naszego zarządzania. Po co? Po co są tamte dobra dane? A właśnie po to, ażebyśmy sobie pozyskali przyjaciół, ażebyśmy rzeczywiście mieli rzeczników u Pana Boga, którzy się za nas będą wstawiali. Często myślimy, że moje zbawienie to jest perspektywa tego, że ja się sam o siebie zatroszczę. Ale jak człowiek tak sam o siebie chce się troszczyć, to najczęściej nic nie robi i poza tym zamyka się w pewnej formie egoizmu. <clears throat> Natomiast tu chodzi właśnie o co innego. Chodzi o to, żeby tak jak ten człowiek tak naprawdę pomyślał o swoich towarzyszach. Jednemu zmniejszył o połowę dług, innemu o jedną, chyba o jedną czwartą i w ten sposób ulżył im w ich doli. Pomógł im. I oto oni w ramach wdzięczności byli gotowi go przyjąć. Drodzy wierni, tak to już jest, że ci, którzy się zbawiają, kiedy wstępują w bramy raju, to wstępują tam między innymi dlatego, że grono ich przyjaciół przed sprawiedliwym sędzią za nim się wstawia. To są ci, którym pośpieszyliśmy z jakimś dobrem, które wynikało z tych dóbr, które żeśmy od Pana Boga otrzymali. Każde dobro, które żeśmy wyświadczyli, zwłaszcza to, które było dokonane w sposób, jakby to powiedzieć, bezinteresowny, z miłości bliźniego, to każde dobro jest zawsze gdzieś złożone w tym depozycie u Pana Boga. I to każde dobro niejako wstawia się za nami, albo ci, którzy z tego dobra skorzystali, będą się wstawiali za nami. Każda modlitwa za bliźniego odmówiona, każde dobre słowo bliźniemu powiedziane, każdy dobry uczynek, który żeśmy dla bliźniego uczynili, To nigdy nie zostanie zapomniane. Dlatego też może nawet nie będziemy sobie wyobrażali, nie jesteśmy w stanie nawet zapamiętać wszystkich ludzi, którym jakieś dobro żeśmy uczynili. Ale jak będziemy zaskoczeni, kiedy właśnie to oni będą stawali przed sędzią sprawiedliwym na naszym sądzie i mówili, ale On się za mnie modlił, ale On mi pomógł, On podniósł mnie na duchu, kiedy byłem, byłem w trudnej sytuacji, On wsparł mnie jakimś konkretnym dobrem materialnym, kiedy tego potrzebowałem. I to, drodzy wierni, będzie tym zadatkiem, który pomoże nam rzeczywiście ostać się na sądzie ostatecznym. Bo przecież Pan Jezus będzie nas przede wszystkim z miłości bliźniego rozliczał, nie z czego innego. Dlatego też właśnie w tym przygotowywaniu się na to spotkanie my już nie możemy naprawić tego, co żeśmy zepsuli. To prawda, ale możemy te dobra, które mamy, którymi dysponujemy, i nasze zmysły, i nasz rozum, i naszą wolę, nasze ciało i naszą duszę, i te dobra materialne i duchowe, które posiadamy, możemy wykorzystać dla innych. Dlatego też nie tyle chodzi, ażebyśmy się za siebie modlili, co właśnie wstawiali się za innymi. Nie tyle chodzi, ażebyśmy w siebie inwestowali, co właśnie w innych inwestowali. Bo jak sam będę tylko swoim rzecznikiem przed Panem Bogiem, przed Panem Bogiem, wiekuistym sędzią, to marny mój los. Ale jak staną za mną ci wszyscy, którym dobro świadczyłem, wtedy mogę ufać, że i Król Niebieski, mimo moich niewierności i marnotrawstwa, pochwali mnie jak tego niegodziwego włodarza i przyjmie mnie do swojego królestwa. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.